Krótki wideoopis roweru elektrycznego Peugeot. Jest to rower na trzydzieści sześć woltów, system SPECTRA. Bardzo taki prosty wyświetlacz z kilkoma diodami. Silnik z przodu osiem F U N. Widzimy, to wszystko też jest pod ten system. Bateria taka z tyłu. Ona występuje w dwóch rodzajach, z takim bardziej rozbudowanym B M S-em albo z prostszym, gdzie jest tylko plus i minus tak naprawdę w tej baterii. Tutaj mamy akurat plus i minus tylko, więc ta bateria jest bardzo prosta w obsłudze. Z tyłu standardowo jednostka Nexus siedem. Ładnie też obudowane to wszystko. Tutaj jest ładna też rama, ładna stylistyka. Jak to też zresztą spojrzymy, spojrzymy, jest to projektowane we Francji. Co można powiedzieć o rowerze? Jest to bardzo prosty rower w obsłudze, fajnie wspomaga, to trzeba mu oddać, że ten silnik też daje radę. E, zwłaszcza dla takich osób, powiedzmy, które nie chcą mieć jakichś wielkich wyświetlaczy, tylko proste włączenie i, i jazda, to jest, jest bardzo fajny. Mm. Oczywiście wiadomo, siódemka Nexus też fajnie sprawia, że nawet jak rower jest bez, jedziemy nim bez wspomagania, no to też yy, całkiem dobrze się jedzie. Na co trzeba zwrócić uwagę? Przede wszystkim na baterie. W tych bateriach y, są awaryjne te B M S-y, więc na to trzeba zwrócić uwagę, że czasami może być tak, że się nie, nie będzie ładować. No to znaczy, że jest jakiś problem albo z B M S-ami, albo z ogniwami. Z ogniwami też się zdarzają problemy. One często objawiają się tym, że jak wsiądziemy na rower, ruszymy i pod jakimś obciążeniem trochę większym, może pod jakąś delikatną górką, on się po prostu wyłączy. To znaczy, że to już jakieś ogniwa albo jakiś pakiet ogniw jest już padnięty, więc będzie potrzebna regeneracja. Warto na to zwrócić uwagę podczas zakupu. Generalnie te baterie są dobre, jeśli chodzi o regenerację czy naprawę, one są podatne, są też proste te systemy. Tutaj można po prostu bez problemu je wymienić na inne pakiety i, i dalej cieszyć się rowerem, więc pod tym względem jak najbardziej polecam. Też rower nie jest skomplikowany, na przykład moduł mamy w tym, w tym miejscu. Po prostu jeśli się zepsuje coś, no to po prostu wymieniamy, odpinamy tutaj na, na złączkę i, yy, i można dalej korzystać z roweru. Więc nie jest to skomplikowane, jeśli coś się zepsuje, można wszystko, wszystko naprawić tak naprawdę we własnym zakresie. Więc ze względu na to zdecydowanie polecam ten rower. To tyle, jeśli chodzi o tą wideo recenzję. Jeśli w jakiś sposób pomogłem, zostaw suba. Na razie, cześć.